Jan Brzechwa, Nie pieprz Pietrze. Nie pieprz Pietrze pieprzem wieprza, wtedy szynka będzie lepsza. Właśnie po to wieprza pieprzą, żeby mięso było lepsze. Ależ będzie gorsze Pietrze, kiedy wieprze pieprz się wetrze. Tak się sprzecza Piotr z Piotrową. Wreszcie posłał po teściową. Ta aż w boki się podeprze. Wieprza, pieprzysz, Pietrze, pieprzem? Przecież wie to każdy kiep, że wieprze są bez pieprzu lepsze. Piotr pomyślał, też nie lepsza, no i dalej wieprzy pieprza. Poszli wreszcie do starosty, który znalazł sposób prosty. Wieprza pieprz po prawej stronie, a tę lewą oddaj żonie. Mądry sąd wydała władza, lecz Piotrowi nie dogadza. Klepać biedę chcesz, to klepże, a ja chcę sprzedawać wieprze. Błaga żona, bądź już lepszy, nie pieprz wieprza, a on pieprzy. To Piotrową tak zgniewało, że wylała zupę całą. Piotr zaś poszedł wprost do wieprza i utopił wieprzu pieprza.